Witam Was, drodzy widzowie. Dzisiaj zrobię wszystkie taski, dokładniej zadania na mapie The Skeld. Gram oczywiście na trybie Freeplay, gdzie włączyłem sobie wszystkie zadania. Już parę tych zadań zrobiłem, dlatego niektóre mam już wykonane. No, w takim razie zachęcam do oglądania. Jeżeli taki materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście pokażę Wam też, jak takie wszystkie zadania zrobić dla osób, które nie wiedzą, jak zrobić, aby mieć wszystkie zadania. Jeżeli chcecie też na innych mapach, to w komentarzach napiszcie, jakie i w jakim kontekście. W takim razie teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Jesteśmy na Freeplay, ponieważ tak będzie najłatwiej. Wchodzimy w Customize, następnie wchodzimy w typu Admin, tam klikamy na te zadania, kafeteria, to robimy i tak klikamy wszystkie, aby mieć te zadania. Cała mapa wygląda aktualnie tak. Te wykrzykniki oznaczają rzeczy, które musimy jeszcze zrobić. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widzicie. No, nie, tak więc ja zaczynam je robić. Ojej. Robiłem to też na mapie Polus, ale bez nagrywek. Udało mi się to przejść i powiem wam, że było ciężko, a przynajmniej dla mnie.